Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Nie!
Tak.
Za sztywno.
<laughs>
Normalnie.
Me?
Cześć, siemanko, tutaj Michimi Gaming i dzisiaj będziemy grali w League of Legends.
Miss? Not by a long shot.
Tak, wbijamy pl- do platyny. Znaczy on wbija. Ja jestem za słaby.
No tak. No, a więc Michimi się za mnie przywitał.
No i będziemy dzisiaj sobie... Tak, i będziemy grali sobie dzisiaj duo. <coughs> Duo bota w sensie, że... Sorry, ja będę czasem kaszlał i kichał, bo jestem chory. I od, od razu za to przepraszam.
Chory.
Ale choć może przypilnujemy Reda, jakby zinwajdowali tak trochę.
Let's investigate.
Nie.
Nie? No dobra.
Dasz sobie radę.
Nie, to nie. To choć weźmiemy sobie tego Reda.
Nie.
Czekaj. Sprawdźmy.
Myślę... E, na kogo my gramy?
Want to see a hat trick?
What?
Na postacie jakieś na pewno. Draven i Morgana.
Ale czekaj, pasywa... Znaczy ta, ta, ta. Na Dravena też się liczy jak na Jinx?
No.
Sorry, boy. I took the fuzzy cats at
Eee, masz Vi w teamie.
Aha.
home.
<laughs> Dobra. Dobra.
<laughs>
<laughs> No tak nie ogarnąłem. Patrz, już uciekają, jak się nas boją.
I love
No, już, już. A ja mam duszę.
A ja mam na razie wszystkie last hity.
A <laughs> Draven nie ma żadnego.
A wiesz czemu?
Time for a shakedown.
Bo go nie ma na linii.
Nie, babci.
Ty, fajnie gdyby awczyli.
Albo jest w dżungli.
Byśmy wygrali.
Ta.
Chyba żeby nas w trójkę zjechali.
Hot on the trail.
Albo w dwójkę. Bo jeszcze Morgany nie ma.
Ta. O!
O, są, lol.
Wykrakałeś! Przez ciebie przyszli.
Bali się.
O, chyciłeś go.
No.
<laughs>
Bali, bali się nas.
Want to see a hat trick?
Tak, ta klatka. Stałem w miejscu i mnie nie trafiła.
Ale to chyba było do mnie, co nie?
Błagam.
Ale dobra.
<coughs> To tym bardziej.
Time for a shakedown.
Co? O, chyciłeś.
No, chyciłem. A.
A Michimi mi powiedział, że nie będzie chytał.
No. Nie, no sorry, do, taką przerwę długą miałem w Lola, że, że masakrę grać już nie umiem.
Me? Miss? Not by a long shot.
No.
A że oni w ogóle się nie ruszają, to ich trafiam, nie? <laughs>
A.
O, o! Y, y, chyciłem!
<laughs> I, ej, what the fuck?
Nice!
First Blood? Dobra, <laughs> ja takie W T F, kto wziął killa wcześniej.
<laughs>
<laughs> Bo First Blooda nie pisała, to najpierw pokazuje ten.
No.
Got them in my sights.
Dobra. Klepiemy.
O.
Weź chydzieł w to. Dobra. <laughs>
Aha.
No, zepsułeś.
Prawy. Nie, bo gdybym bardziej w prawo puścił, to by w miniony wpadło, nie?
Don't be caught flat.
Wziąłem na maksa w prawo.
Obijanko.
Ej, bo tu ten, Kazik. O, kill, nice. LeBlanc ma killa. Dobrze, niech się widuje.
I love it.
Sorry, bo patrzyłem tam. Byśmy mieli killa, tak to. Dobra, puszuj to szybko. Znaczy farm, ale puszuj. No, zjebałeś report.
<laughs>
Przed, <laughs> błagam.
I co my na brązy gramy?
Ops.
Nie, nie, tak. O! Re... Gdzie ty się fleszłeś?
Ja? Przecież to się Draven flashnął we mnie.
<laughs> Serio?
<laughs>
Ej, ja tak nie zwróciłem uwagi nawet. Ja słyszałem tylko flesza, nie? I myślałem, że z twojej strony on poszedł.
Nie no, co ty.
<laughs> O kurde. Nie. Wiedziałem, że nie trafi. <laughs> No błagam.
<laughs>
No błagam.
Co to jest?
A, to nic nie dało. Dobra, nieważne.
O.
No, nieważne.
To nie, ty nie jesteś Blitzem.
No właśnie.
<laughs> Jakbyś go przyciągnął. Ale dobra.
Zmarnowałem flesze.
Time for a shakedown.
No nic.
Ale dobra. Damy radę.
Jest dobrze, no. <clears throat> Jest dwa do dwóch. Czego ty oddajesz kilo, więc jest dobrze.
I love it.
Tak.
Bo ja nie mogę oddać kilo.
Powinieneś się za mną rzucić.
Tak.
I zginąć.
Żeby mieli dubla, nie?
Tak.
Me?
Ja w ogóle, ja, mi w ogóle kamera uciekła, nie?
<coughs> Kurde.
A tak to bym ci dał W jeszcze, nie? To byś trochę przeżył.
Au.
Right.
Kurna, warda nie kupiłem. Sorry. <laughs> Myślałem, że ci zepsułem. Przypadkowo kliknąłem, a chciałem się tylko ruszyć. <clears throat> Dawaj, farm szybko.
S.
Meet the long
Nie!
Nie,
gun of the law.
Nie!
bo nie mam damage'a.
Nie było S S-a. Jak zginą, to ich wina.
Tak. No i
No tu masz laski. No czemu nie last hitujesz?
te klatki.
Doesn't like it when I'm not done.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, chytaj.
Nie.
No, zepsułeś. Za co ty czekałeś?
Chciałem wcze-, Chciałem wcześniej, ale myślałem, że nie będzie potrzebne, bo że Draven, że zabijemy ją i że
Hot on the trail.
Myślałeś, że nie dodała w klatkę.
Dravena. No.
Dobra. Nie. O, ale tak.
Kurwa, myślałem, że pomiędzy minionami wejdzie.
Too many thank you.
What the fuck?
Dawaj, dawaj, dawaj. Nice. O!
Dobra, bierzemy.
Kazik, Kazik.
I tak zginę.
Nice.
Czekaj.
No, przed kim?
Aha, dobra, <laughs> bo na P nie ma.
Tak. Myślałem, że się ruszy w bok.
Nie, i tak bym zginął, to wolałem dubla sobie wziąć.
No spoko, spoko.
Ty go zabiję.
A, turet. No jakby tureta nie było.
Zajdzie.
I have the tools for the job.
O, a to ja już chciałem uciekać.
Ta. Jak go chycisz, to weźmie killa. Nie, cofnę do dżungli.
No ale ja go nie widzę.
Dżungli. What? Po co ten ping tutaj?
Dobra.
Lol.
Ja tu będę farmił hardo.
No.
Don't be caught flat-footed.
Ile jest tam ten driver?
Farma. Nie wiem.
Morgana ma dwa kile, a ja mam dwa dedy.
<laughs> A Draven zero.
No, on jest zero dwa dwa.
Want to see a hat trick?
dwanaście farmy.
Dobry support z niego, co nie?
No.
E, e, e. Byś nie wziął.
Wiem, wiem. Które zaraz pan?
Ona chce klatkować chyba. Aj. To wszedł w drugą tarczę.
Dwie, dwieście z Q, co nie?
No, ale ktoś wszedł w moją tarczę, znaczy boksa mojego. Ej, ale oni, ej, nie, no serio, tak łatwe, normale już są trudniejsze, nie?
No, czasami.
Dobra, chuj to.
Yep. <laughs> Dobra. Klepiemy. Tureta dalej.
Uważaj.
O.
Jakby cię złapała w klatkę, to już byś nie żył.
Dobra, LeBlanc je Twisted Fate'a.
Myjemy Dravena.
Morgana bierze killa.
Tak.
Jest dobrze.
Wejdź w to, wejdź w to, no, Morgana.
Weź od tego przyciągnij.
No już. Hehehe. Oluju.
<laughs>
Lampa, no.
What the fuck, flash.
Draven, Draven, Draven.
Nie, cofaj, cofaj, bo ten...
Bigo, bigo, bigo!
Nie, trzeba zawardować.
Przecież byśmy... On ma czwarty level, stary.
O, ping. Co ty gadasz, serio?
No.
Zaczekaj, farmy sobie zbiorę i razem cofniemy.
Przecież ty na ulta, kurna, go masz.
<laughs> No, tego mam.
O T F. A, dobra, na mida. Mam go! Nie mam many.
<laughs> Lol.
Ultuj! Og. Giniesz? Giniesz. Sorry.
Mm, dobra. Bye.
Dobra, wajmę killa. Też jej się przyda.
Ale tam jeszcze idzie ten.
O T F. Triple. Triple, no! No!
Nie, nie uciekam. A, giniesz!
No ale no przecież ona by zabiła, no!
<laughs> Giniesz! Albo i nie. Albo i ginie. <laughs> O fuck. <laughs>
Ej, no przecież ona by miała killa, no.
Ej, ciągnij go jeszcze, ciągnij go. What the fuck, przeżyłeś?
Nie, nie. Many nie miałem.
Poważnie. <laughs> Dobra, good job.
Ale przecież ona jakby się wbija, to byśmy go zabili.
<clears throat>
Ja mam skilla treshem. Dobrze, że kupiłem te buty.
No, ratowały ci dupska.
No. Pamiętaj, kupuj buty.
<laughs>
True of Michimi.
Dobra. Dawaj mi. Kaziu gdzieś tu chodzi sobie po dżungli.
I ona tam uważa.
Ej, ty też uważaj, nie? Uważaj, bo, uważaj, bo zabijesz.
<laughs> Proszę cię.
Hehehe.
Ej, co daje pasywa, jak jestem z Waj? Czy to w ogóle coś daje? Czy to jest tak na ozdobę?
No, jak ten, jak kto będzie miał więcej kill, nie wiem. Chyba za każdy kill dostajesz tam jeden przebicie armora, coś takiego, nie pamiętam nawet. Patrz, jak uciekają, przede mną uciekają, no. No, no jakie chamy.
A we mnie by się wbili.
No. Duszę, duszę, duszę.
Nie, bo widzę, że... Widzę, że ja tu jestem.
Duszę.
<laughs> What the fuck?
Nieważne.
<laughs> On, on ma piąty level.
No. Ja mam zasięg, nie mam zasięgu.
I ta Morgana więcej od niego bije.
Patrz, patrz, patrz! U, u, u. Nieważne. Masz tu. Nice.
Dzięki. I. <laughs> Dobra, teraz muszę cofnąć. Albo...
Puszuj. Jak co, to zabijemy Kazika. Enemy double kill.
Double heal?
No wiesz, zabijemy Kazika, nie?
Tak. Ja będę miał akurat na ten, na Infinity.
Dawaj, dawaj. Ciśnij to. Ciśnij to! Jak miniony się rozjebują o tureta. O te. O, no, no topa.
<laughs>
No topa.
No to pa. <laughs> O lol.
No topa. Ja bym jeszcze go zabił, nie?
C D his ult.
A masz już y, B F Sworda?
E, B F Sworda mam, ale ja już byłem na Infinity, siedemdziesiąt golda mi brak. Potki się sprzedam.
To stój tam. To stój tam.
<coughs> Potki sobie sprzedałem.
O, cześć. Ej, patrz, patrz jakie P V P. Nie, to miało być P V P, Kazik, co ty robisz?
<laughs> Zultował! What the fuck?
Morgana, Morgana! Kurwa. Nie weszłem w jej plan.
<laughs> Jakby kolejnego killa zabrał też w ogóle. Dobra, trzeba buty sobie berserkery kupić.
Ale to taka prosta ta gra, że aż, a, aż... Ej, ty! Bo ja mam pierwszego deda, zjebałem.
No, jak zwykle.
Kurde. No cześć.
No cześć. No, a więc poznajcie, Aku. Mamy gościa.
Dzień dobry.
<laughs> Ale tak, tak trochę pedalsko.
What the fuck? What the fuck?
Ale i tak nie zginiesz.
No wiem.
O, wszedł jeszcze.
Poważnie.
Powiem wam tak, bez cofnięcia sprawy.
What, what the fuck? <laughs> Co to było?
No mów.
<laughs>
No, akurat.
Ale mu przyrąbałem.
Akali kontruje Branda.
Wow.
Aha. Ale damage stary z pasywki Kate, o luju.
<laughs> Plus dwieście pięćdziesiąt procent z tego.
Jaką Caitlyn ma pasywkę?
Kate.
Kate.
Okay.
Ten taki dodatkowo mocniejszy atak jakby.
Tak. O kurde.
Połowę H P Dravena.
Sumo Peren.
O. No.
Ej, dawaj, mam pasywę. <laughs> Normalnie masakra. Ej, jak on nie zerwał? O. Pułapeczka. Stumany pasowałoby na uszy zostawić.
Płaczkę. O, Kazik.
Wow, e no. Ara.
<laughs> Jaki place, widziałeś go?
Wow, Krzysztof.
Dobry ult.
Dobra, ja spadam.
Uciekaj.
No to jest dobra, nie, po prostu ja nie mam życia tutaj.
<laughs> Nice, dawaj.
Dawaj. No nie, nie zgin. Nice. Jeszcze tam są kile.
Spokojnie, calculated, jak coś ulta mam.
Kile! Kile! No muszą być, no.
Heale?
Ej, bo zginiesz.
Ops. No. Dawaj, dawaj tego Dravena.
A!
Ja go za ściany.
A. Dobra. Nice. Masz, bij! No bij!
Yeah!
Dobrze.
Last hit!
D B.
<laughs>
Czekaj.
Uwaga, the place. <laughs> Yeah!
Jest! Dawaj! Nice! The best play!
<laughs>
<laughs>
O the fuck, co to za ult? Ej, Kazik!
O, no to pa.
LOL! Co to było?
Nie mam many. Nie mam many.
Masakra. Dawaj, LeBlanc, pentakill! Dobrze!
Nie mam many.
Trzysekundowa klatka, dobrze! I teraz powrót!
Nie mam many.
I teraz śmierć!
No. Uciekaj, uciekaj tam, no. Dobrze, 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 dobrze. Nice.
Nice! Dawaj, uciekaj!
Tu.
Powrót! Oh, fuck!
Tu.
<laughs> What the fuck?
Nice. Teraz tu, tu, uciekaj, tu. Chowaj się w las. Do lasu.
<laughs>
W lesie cię nie znajdą. No jak ona niemądra jest.
What the fuck?
W las. W las uciekaj.
<laughs>
No i mówiłem, no wszystko przez to, że nie uciekła w las.
O M G.
Błagam cię. Niech się nauczę grać.
<laughs> Stop feeding him? Ta.
Kazik sześć cztery.
<laughs>
Drugi dead! No nie! LeBlanc, to wszystko przez to, że nie poszła w las.
Zrąbałeś.
To wszystko przez to, że ona nie poszła w las.
Zrąbałeś tyle.
No dobra, no. Nie płacz.
<laughs> A ja bym to jeszcze przegrałem.
Nie.
Ja ci mówię, tak daję.
Patrz, stun. Patrz, widzisz? Taki taktyczny.
Gdzie ty jesteś?
Patrz.
Saporcie! Za co ja ci płacę?
No nie, no patrz, no patrz, jaki debil. No kur... <laughs> Niczym nie trafiłem.
Biegnę.
Mogłeś go ultować, wiesz?
Yy, tak, z bota.
Dawaj, ultuj. Ach. Zultujesz go, nie?
No.
Ultuj.
<laughs> Nie mam zasięgu.
No kurwa.
To teraz go nie widzę.
No ja pierdolę. No jaki ty masz zasięg, kurwa, tego?
O.
Przecież kiedyś miałeś duży.
No mało.
No i chuj.
Kiedyś miałem już. A nie mam.
Trzeba było mówić, że nie ma zasięgu, bo to tak to bym się nie wbijał jak debil. Bo specjalnie go obiłem, żebyś miał killa, kurwa, tu gówno.
No. No i dupa.
Zjebałeś!
To ty się fleszyś bez potrzeby. Dobra. Lecimy.
No jestem zdemotywowany.
A trzeci dead! <laughs>
No kurwa, by była taka zajebista akcja, ale ty musiałeś zjebać, bo nie zasięgu miałeś, musiałeś nie mieć.
No, za mały zasięg tego ulta mam, co nie? Przydałby się większy.
<clears throat> Nie ma mnie tam, więc przegracie tego teamfighta. Mówiłem. S S T.
Yeah. Tak ten damage.
Się mnie słuchać.
I tyle. No lecimy dalej.
Muszę botrka złożyć.
O, siema Kaziu. Te wardy.
Ej, sprawdźcie, czy jest ich blue.
Jest.
Jest. I nawet on, oni robią go.
Lol.
Hehe.
<laughs> Się wrąbał w klatkę.
Czekaj, ja go złapę jeszcze. Mówię ci go. On jest nasz.
Okej.
Dawaj. Dawaj.
Okay. Nice.
Hehe. O, o, lo, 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 lo. Dawaj, dawaj, złapę, złapę. <clears throat> Doleciało.
Nie chyciłeś.
Ale doleciało. Znaczy, nie, znaczy, trafiłbym, ale zasięgu nie było.
A ja mam na stacika. Unik.
Unik.
<laughs> Złapałeś tureta, nice.
Nie, to, to po prostu był taki taktyczny hook, żeby się wystraszyła i nas nie, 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 nie odganiała.
I żeby fleszła.
Żeby nie odganiała nas od tureta, nie? Nie! Pomocy! No i zjebaliście, no mieliście tam pentę easy.
No to cześć.
Mieliście tam easy pentę, no. Weź, nie umiecie grać.
O, Kazik. Fuck, on ma skoki. A myślałem, że się w pułapkę wrąbie.
Jak zginiesz, to jesteś słaby. Report.
No wiem.
Draven idzie. Draven.
Jeszcze dostał strzała.
Wystraszył się tego strzała. To był taki bitch.
No, na, na pożegnanie zerwał.
To był taki bitch slap, nie?
<laughs> Tak. Faj. Nice. Teraz Last Whispera.
Potem, potem jakieś tam takie cztery tysiące damage'a.
Tak. Może... <laughs> Zdrowie. Zdrowie. Może zdejmę na strzała Dravena auto tak jak kiedyś Varusa. Co było piękne.
Tak.
On się normalnie zesrał.
Ej, ej, gdzie uciekasz? Gdzie, u... gdzie uciekasz? No gdzie się pytam?
Dawaj, leć za nim. What the fuck, co?
No, zjebałeś. Cię.
Patrzysz się na... Patrzysz się na Twisted Fate'a, a puszczasz hooka w tą.
No.
W, w, w...
Taki place to jest.
Morgan.
O, dawaj, patrz, złapę go teraz. Mówiłem. Ej, co ja zrobiłem, no? No i czemu mnie nie ratujecie, no? Report my team.
Mogłem ci latarnię rzucić. Wow.
Ej, no weźcie, czemu się nie wbijacie, jak ja się wbijam pod tureta? Ultuj. I giniesz. Nie.
What the fuck?
LOL. O lol.
<laughs> Dobra, jemu flash nie wyszł.
O luj. Dawaj, rozjeb go, rozjeb go. Rozjeb mu czaszkę. Dobrze.
<laughs> Zerwał heada.
Pobiłeś pieseła, kurna. Był niegrzeczny, nie?
Zły.
Należało mu się. Przemoc wobec, wobec zwierząt.
Ta. <laughs> Ciekawe, czy się poddadzą. Może będę miał eliminację do Golda.
No. No, no.
O, kurde, szalona.
Tak nie doleciała. A ja tam biegnę.
Ja uciekam.
Nie uciekaj, ja, ja, ja ją zabijemy. Zabijemy ją, no. Dawaj, bro.
Ta.
No widzisz? No.
Dobra, cofamy.
No i, no i zjebałeś, no i kolejny dead, bo mi nie pomogło.
Co ty robisz? Michimi, weź, że się nie baw.
Fiduję.
Przez ciebie przegramy.
O, no cześć. No kurwa, no i report my team, no. Report my team.
To jeden sześć. Błagam cię, co ty robisz? Co ty tam sam robiłeś?
No kurwa, no, no mieliśmy zabić Morganę, no.
Ja miałem dwie, ja miałem dwie kreski H P, cofałem.
No, no i właśnie byśmy zabili, no ona by mnie sfokusowała, ty byś zabił, no report.
<laughs> Nie.
No i patrz, i, i go nie zabijasz na hita, no i weź.
Chcesz się bić ze mną?
Taki słaby jesteś. Błagam cię. Ale ty słaby. Jak tak możesz?
E, mogę nagranie na chwilę?
Uuu!
Ale jak to przerwać nagranie?
No ale Q nie wypuściłem.
No w sensie się spytać coś, no.
No co?
No nie, nie, nie przerwiemy nagrania.
E, ten...
<laughs>
E, pasy do konta Martyny znacie?
No znam.
To podaj.
To podam na wizji, żeby wszyscy znali pasy.
O, no dawaj, dawaj.
Dobra.
Dobra.
Uwaga, a więc Michimi cytuje.
<coughs> Malina zero zero dwa.
I D.
Zapisałeś?
No.
A hasło chuj ci w dupę.
Nice. Mamy to! <laughs>
A nie zero zero dwa pięć przypadkiem?
<laughs> Nie wiem. Znaczy ona ma różne, do, takie ma do Metina, nie? A hasła ci nie- a po co ci?
No bo Krecha chce dokończyć za nią mecz, bo ona wyszła.
To wyszła, poprosiła Kreję, żeby dokończył jej mecz.
Tak, i sypo, i nie ten.
I hasłem.
No dobra, to jak coś, jak coś to połknijcie nas tam.
Mm.
Ja bym ci napisał hasło, ale...
Ale nie.
Ale gram. Ej, no bo ja mam tu solo z nią.
No właśnie, dobra. Dawaj ją.
O kurwa.
Dobra. Uwaga, skaczę we...
Dawaj.
Nice, trzysta damage.
Dawaj.
Parek się boi, człowiek.
Mam go. Ej, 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 pomóż, no. Czemu nie zabijasz ich, no? No i tu easy quadrę, znaczy dubla, ty co?
Wow. Ale żeś go chycił.
No.
Nieźle.
Teraz robimy to. To już jest koniec.
No.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy już iść. Patrz, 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 złapę go, złapę go. Jest! Nie.
<laughs> Jaki unik!
<laughs> Oluj.
O.
Nie!
<laughs> Hej.
<laughs>
Hook. Znaczy hook.
Ej, co on tam robi? No miniony, no.
Tak, uwaga! P V P część pierwsza. T D D D.
Dawaj, tureta rozwalamy z meczem.
Nie, dobra. Nice.
Dawaj. I uciekaj! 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 Uciekaj!
<laughs> Zrąbałeś.
Report, Kate. To ty zjeba... Ty zjebałeś!
Sam ty zrąbałeś.
No dobra. Nie przeklniesz, nie?
Nie.
No bo ja zjebałem.
Nie. <laughs> Nie przeklnę, bo ty zrąbałeś. <coughs> Tak.
Ej, Baron!
Yy, nie. <laughs> Bekon?
Jaki bekon?
Ba, ba, barelon, bale... Nie, czekaj. Jak to było?
Bare, baleron.
Baleron, <laughs> tak. Daj, waj, w tobie nadzieja!
Przecież oni nie, nie zabierzą.
O.
Mówię wam. dwa tysiące H P.
Uwaga, obstawiamy zakłady!
Jest fajn! Wiedziałem, wiedziałem!
Nice! A więc, kto obstawił na Waj, przegrał. Dawaj, i teraz wszystkim bierzemy go. Dawaj, klepiemy po kolei.
Dawaj, dawaj. Jesteś nasz. Jesteś nasz, ty Twisted Fate. Jesteś nasz, nie masz szans.
On się będzie tepał! Się nie może tepnąć.
Nie masz szans. Twoja stara jest moją starą. On nie zabije.
Ty chcesz mnie zabić? Ty człowieku, ty chciałeś zabić Caitlyn.
Puszuj, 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 puszuj!
Puszuję, puszuję. Już biegnę. Aha, czyli tylko Kazik ma baron. Nice! Yeah.
Puszuj! Puszuj!
Teraz by ci się sprzedał łuk.
Przy...
Zrąbałeś. Jak zwykle.
Puszuj!
I chytaj.
Dawaj! Jest, powietrze złapałem, jest, nasze, nice!
Dobrze.
Nice, mamy to! Jest!
<laughs>
Wygraliśmy. Mamy powietrze. Jesteśmy zwycięzcami.
Oż ty!
I się śmieję jeszcze z siebie. Ja bym zabił. Jest, mamy.
Ja bym poszedł awk.
Mamy to, nice. Po co ona wróciła? Mamy go! Uważaj! Slow! Slow! Box! Nie wiem co jeszcze! Jeszcze coś!
Slow w bok.
Box! Nie wiem! A! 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 O! A! E!
Koreańska LeBlanc, lubię to.
Dawaj! Dawaj! Jedziesz go jak matkę! Dobrze!
<laughs> What the fuck?
Nice. Nice. Teraz puszuj.
<coughs>
Push. Push. Do, dobrze, dobrze, nie widać ci, bo...
A, no. Yeah.
Boże. No mówię ci. Ja pierdolę. Czemu mnie nigdy nie możesz słuchać?
Yeah. Co?
Tak to byś spuszował, a nie zginął, kurwa. Albo zginął i spuszował. A tak to tylko zginąłeś.
No.
I, ta, I przez to możemy przegrać, kurwa, serio ci mówię, bo jeżeli nie spuszujemy tego inhibitora, to i nie będziemy w ogóle nic spuszowali, to oni w końcu się nafidują i gówno zrobimy.
Dawaj, Malphite, yeah. I Q. No, i klatka.
Nie ma Q. On się wbił z ulta i zamiast teraz Q, to nie wiem, co on zrobił.
Czekał.
Na co? Kurwa.
Yy, aż ucieknie.
Minion. Nice, farma.
Tak. Tak do warda się przyciągnąć.
Duszę, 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 duszę.
A ja czekam na G A. Szybko. What? What? Malphite?
He.
Myślałem, że on ulta użył. Znowu. Przecież to by było niemożliwe, no ale... Zaczekajcie na mnie.
Nikogo, serio. Jaki ty słaby jesteś.
Waj, chodź tu.
No tu. Fifnisz.
Fifnisz. Fi and fish.
Tak. No i, no i patrz, no. Kurwa, on straci całe H P, no. Nice. Bye, dobrze.
Yeah, klepiemy. Yeah.
<laughs>
<laughs> What the fuck?
No dawaj jeszcze go. O, dawaj. Nice. G G. Ej.
Yeah! Best Caitlyn E U. <laughs> Nie no, żartuję.
The easiest match E U.
Mecz. Trap?
Tak. Bez tego by się nie obeszło.
Nie. Dobra. A więc to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję.
Ty lol, pasywka Z jest, lol.
Co?
Nie, nic.
A więc...
G G W P.
Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach z Lola. I myślę, że również z Battlefielda. A więc trzymajcie się i cześć.
Nie.